Witam serdecznie w kolejnym odcinku From Dusta. Jak już zapowiadałem, dzisiaj wielkie zmaganie ognia i wody, powodzie, wybuchy wulkanów. To wszystko dzisiaj nas czeka. I tak oto patrzymy, jak nasze plemię, które powołało nas do życia, nasz oddech, nas samych, wychodzi z podziemia.
Para zamani kusema bali hapa.
Podąża ponownie ścieżką swych przodków. Tak, szybkie spojrzenie na to, co nas czeka. Wiele ciekawości. Tutaj jest woda, źródełko, kamyczki, pierdółeczki. No więc zróbmy to, co powinniśmy zrobić jak najszybciej, czyli zdobyć ten oto głaz odpychający lawę. Wszak nigdy nie wiadomo, co nas czeka na tej nieprzyjaznym obszarze, zwłaszcza że mamy minutę do wybuchu wulkanu. Tak więc nie ma co czekać. Trzeba ostro działać. Ostro, zdecydowanie i szybko. Szybciej, zasiedlajcie tą wyspę, ten totem. Zasiedliliście, szybko! Biegnijcie tu, biegnijcie! Tak, on już biegnie! Biegnie do przodu! <clears throat> O, i oto wybuch wulkanu. Piękny wybuch. Jakieś tam resztki wody widzę są. Nie będę ich powstrzymywał. Niech sobie będą. Może się uda je wyciągnąć nawet. Moja woda! O, i oto wybuch wulkanu nadchodzi. Ale gostek już dobiega! Nie on. A tamten, to nie ten. A, tak. Przekazuje swoją wiedzę kamieniowi. I oto już cała wioska posiada moc odpychania lawy. Jesteśmy bezpieczni. Uratowani jesteśmy. Więc nie czekając, umocniajmy naszą przyszłość. Teraz kolejnym naszym celem, dosyć istotnym i ważnym, jest zdobycie tego kamienia. Bo jak będziemy bezpieczni, będziemy mogli myśleć o dalszej ekspansji. Póki nie jesteśmy bezpieczni kompletnie. To ta ekspansja jest tak naprawdę dosyć niebezpieczna i prędzej czy później będzie oznaczać stratę naszych czasu i zasobów poświęconych na nią. Po co marnować czas, skoro nie trzeba go marnować?
Tutaj lawa zaraz wystygnie, więc pędźcie ku wodzie. Oj, oj. Czemu ma Gostek problem? Czemu nie pójdziesz tędy? Pójdź tędy. Tędy chodź. No. Dojdziesz? Dojdziesz. Ojej, tylko woda tutaj płynie. Żeby nie płynęła tędy, to zrobimy tutaj mały murek. Już jesteśmy prawie że ekspertami, prawda? No właśnie. A to chodźmy szybciej. Zasiedlajcie jeszcze to. Może zdążymy przed kolejną jakąś niespodzianką wielką. O, tutaj już właśnie zaczyna się odpychanie lawy. Ale co tam? To nam nie przeszkadza. Przynajmniej na razie. Gdzie wszystko jest piękne i w ogóle. Tak trzymać. To w sumie jak tylko nauczymy się odpychania wody, to wypuścimy, zniszczymy ten oto murek, by woda zalała ten obszar. Bo tutaj co jest, to tutaj jest właśnie kolejny totem, więc też go będziemy musieli zdobyć prędzej czy później. Nie musimy, ale chcielibyśmy. O, i tutaj idzie Gostek z wiedzą o odpychaniu lawy już do tego miejsca. Może zdąży. Oby zdążył. Jeśli nie zdąży, to będzie trochę nieciekawie, jak nam wioska nowa spłonie. No nic. Zostało 5, 4 sekundy, 3, 2, 1. A! Nie, nie, ty lawo, nie idź nigdzie, nie idź nigdzie, nie. Póki nie ogarną tej wiedzy. Jest, przekazał tą wiedzę, jesteśmy bezpieczni. Jupi! Jupi, jesteśmy bezpieczni. Pozostała kwestia zdobycia kolejnych totemów. Tego i tamtego. No, zacznijmy od tego lewego. What the Co się tu dzieje? Czemu ten ogień tam jest? A nie, na szczęście jest gaszony. Dobrze, dobrze. To coś... Pali się tylko to, co się i tak by paliło. Trzeba ostrożnie wykorzystywać wodę do ochładzania tego murku. Chodzi o to, żeby powstał mur, który nie płońcie aż tak.
Powstał tutaj taki murek, by ograniczył właśnie płynięcie lawy z tej strony. Właśnie by cała lawa spłynęła jedną stroną, będziemy wtedy bezpieczniejsi. Jak tylko przekażę tu wiedzę, będziemy mogli zburzyć to wejście. Otóż to. Nadszedł czas na wielką destrukcję. No, nie była aż taka wielka, jak byśmy chcieli, ale cóż tam. Będzie jeszcze okazja na to, by uczynić ją wielką. Tak więc przygotujmy kolejny wybuch. Widzicie, tych skał jest o wiele więcej niż byśmy, tych drzewek jest o wiele więcej niż tutaj było, więc jak je pozbieramy wszystkie ładnie, to będziemy mogli zrobić wielki wybuch. A posadzimy ciebie tu. Ty chodź, posadzimy ciebie tu. O ile nie spadniesz, spadłeś. Nie spadaj, zostań ze mną. Zostań. Ach. Oni tam odpychają, się nie ma czego przejmować, nic się im nie stanie. Rośnie czy nie rośnie? Rośnie. A tak już zaraz będzie wulkan, jak widzicie, tutaj woda spłynęła, pięknie opatuliła naszą wysepkę. No w sumie wysepką się staliśmy. To, co to jest ciekawszego jeszcze rzeczy, to tutaj jest gdzieś kamień. Jeśli dobrze pamiętam. Chyba tu. To jest chyba ten kamyk tutaj. Albo i nie. Gdzieś on tu był. Przynajmniej tak mi się pamiętam. Kamyczek, który odblokowywał. No nic, może mi się wydawało. Jak go odnajdę, to pokażę, ale tak mi się wydawało, że gdzieś tu był. No nic. Ach. Starość, nie radość. Człowiek zapomina wszystko. <laughs> No nic. Tak więc dalej budujmy nasz mur. No pewnie nie musimy go robić bardzo wysokiego, bo woda i tak go... Woda się będzie zbierać, więc przeleje nawet wyższy, tylko chodzi o to, żeby nie musieć tutaj nasypywać bardzo wielkich konstrukcji skalnych, no bo to nie ma sensu. Więc to, co zrobimy, to zrobimy po prostu tak trochę lawy, żeby to wszystko ładnie wybuchło. No i już jest ładniej. Teraz jak nabierzemy lawy więcej, nabraliśmy więcej lawy, to tu możemy zaspawać to przejście. Tak jest. Zalać to przejście lawą. Tu już się nie będzie woda zbierać.
Widzicie, jak ładnie to wygląda teraz. Nie ma lawy, jest pięknie. Możemy wyssać wodę. Spróbuję ją przelać, żeby zobaczyć, jak to będzie ładnie się płynąć. Tak, do ostatniej kropli. Och, jeszcze trochę więcej. I zasiedlajcie. Zobaczymy, czy dojdą w ogóle. Oj, nie dojdą. Ale to pomożemy im, usypiemy im drogę przejścia. O, już jest lepiej. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Ta zagórka się zaraz sama wyprostuje i będzie pięknie. Albo i się nie wyprostuje. Ach, tyle tego piachu mi potrzeba. No więc co, weźmiemy trochę więcej stąd piachu. Może odnajdziemy to, czego szukaliśmy wcześniej. No. Serio wydawało mi się, że gdzieś tutaj było. No nic. Wsypujmy dalej dziurę. Ta woda, która tu płynie, jest bardzo o tyle dobra właśnie, że blokuje lawę. No to będzie pewnie wszystko wybuchać, no ale cóż poradzić. Blokuje lawę, więc lawa nas nie będzie aż tak bardzo niepokoić. Fakt faktem musimy zdobyć tamtą osadę, więc żeby ją zdobyć, to tutaj wykorzystamy trochę lawy stąd. I zalejemy teraz drugą stronę po prostu. No jak lawa nie ma świeżego dostępu, no to wiadomo, szybciej wysycha, szybciej się ochładza i łatwiej konstrukcję budować. To są drzewka ładne, więcej drzewek wybuchających, więcej wszystkiego. I w sumie można ładnie się przenieść właśnie na te wyżyny i mieć tak naprawdę wszystko gdzieś, że tak to określę, bo tam się nic nie stanie nam złego. A więc w sumie co mamy do stracenia? Może dojdą, nim wielka lawa nas zniszczy. Jeszcze troszkę dobudujemy.
Dobra. Przejdą. Czy wszędzie dojdą? Nie, nie dojdą. Trzeba będzie coś wykombinować, żeby doszli. Co można wykombinować, żeby doszli? Można wziąć lawę i spróbować zbudować im podest. Zwłaszcza, że jeszcze są daleko, więc to nie będzie aż tak trudne. Problem z lawą jest taki i budowaniem podestów, że trzeba to budować, póki są daleko. Jak będą bliżej, to już się wszyscy zjarają i to już nie będzie fajne. I przede wszystkim potrzeba piasku. Teraz już. Dobra, skąd są problemy z ludźmi? Problemy są stąd, że oni nie mają jak zanieść wiedzy. No i obaj utknęli na dole. No nic. Trzeba im pomóc. Najpierw im, bo oni są najważniejsi w tym momencie. No bo jak nie przejdą ludzie odpychając z wiedzą odpychania, to kolejny wulkan może tak naprawdę zniszczyć całą naszą pracę. Więc to nie o to chodzi. Zwłaszcza, że są 12 sekund do wybuchu. Jak tam? No już prawie, prawie. O, jest już przejście. Już jest przejście, już jest pięknie. Albo przejście było przez chwilę. Bo już się pewnie piasek usypał. Ach, zabawy po prostu. Zabawy. To jest właśnie piękne w tej grze, że można układ przejść w 15 minut, a można się nim bawić i spędzić nad nim 3 godziny. Jak tam nasi ludzie? Już mogą dochodzić? Tak, mogą. Biegnijcie, póki się da. Biegnijcie, póki erozja nie zniszczy tego, co stworzyliśmy. No, już biegną, biegną. Tutaj już też mamy ochronę. Tutaj oczywiście są zmagania wieczne wody z ogniem. No i bardzo dobrze. Nie będziemy się tym przejmować póki co. Niech ta osada się przeniesie. O, to się osada przeniosła. Już przestają nas interesować. Ten wybuch wulkanu był trochę słaby. Na szczęście. Jak osada się zbuduje do końca, to zasiedlimy kolejną. Będzie blisko, będzie łatwo i szybko pójdzie.
No i przyciąga mnie tu, przyciąga mnie tu. Nie powinno, zapewne. No nic. Co tu jeszcze można zrobić dla dobra naszego społeczeństwa? No przenieść tą osadę gdzieś wyżej, na przykład tutaj. Też na pewno będzie jej bardziej przyjemnie niż będąc tam na dole. Myślę, że łatwiej będzie też się bronić przed różnymi kataklizmami. Więc póki się da, tak zróbmy. No, zwłaszcza, że nadchodzi ten moment, w którym odmieniają się losy tego świata, tej planszy. Tak oto po zdobyciu 4 totemów, które w sumie zaraz już ogarną całą wiedzę, zdobędą całą wiedzę odpychania, jeszcze ten chwileczka, chwilę, gdzie jest woda? Czemu on nie umie odpychać wody? O, umie odpychać wodę, osada zniknęła, przenoszą się, dobrze. Jest pięknie. Tak oto po zdobyciu 4 totemów przychodzi słońce i nadchodzą deszcze. I to już jest moment, w którym jest wielki problem. Jeżeli teraz byśmy nie mieli tej możliwości odpychania wody, to nasze osady by z grubsza większości po prostu spłynęły. Na przykład ta by spłynęła już. Ta może by tak szybko nie spłynęła, pewnie wcale, przynajmniej na razie, ale inne by spłynęły dosyć szybko. Co by nie byłoby miłe. Zdecydowanie. Jak widzicie, nagle pojawiło się wiele, wiele jeziorek. Mamy 100% już pokrycia zieleninką, więc już tak naprawdę nic nam nie grozi. To jak widzicie, jednak nie ma nic. A przysiągłbym, że tutaj było. Ach, no nieważne. Drzewka, jak widzicie, spłynęły z góry. Spłynęły z góry aż do morza. Morza, ewentualnie jakiegoś wielkiego jeziora. I ostatnie resztki lawy są po prostu niszczone. Co nam zostaje? No zostaje nam przejść się do wnętrza ziemi i dalej podążać ścieżką naszych przodków. No te czary, które tu mieliśmy do dyspozycji, no to to jest już znany nam galaretowienie wody. Bardzo fajna rzecz. Gaszenie pożarów, które tam w sumie jest potrzebne nam w tym momencie nie za bardzo.
No i co tu mamy jeszcze? Engulfa, czyli możemy wyssać te różne pierdółki, no jak go wzmocnimy tym Amplify Debriefa, no to jest faktycznie trochę fajniej działa. O, taka fajny bajer do czyszczenia, nie wiem, z piasku, ewentualnie do wysysania wody. No, tego to możemy zrobić dziurę po prostu, nie wiem, w morzu na przykład, tu zrobimy dziurę. O, tak to się zagłębiamy i idziemy dalej. Jak to pięknie wygląda. Zwłaszcza z daleka, jak tu mamy taką piękną dziurę. I tej wody nie ma i tu powstanie zaraz za 5 sekund wielka fala. O, widzicie, tam jeszcze jest piasek. O, i oto tak się kończy nasza zabawa. Powstaje mini tsunami. A tutaj czemu nie chcą się pojawić? Nie chcą dojść, bo idzie wielka fala i jest niefajnie. No nic, no to weźmiemy jeszcze trochę piasku. Pomożemy im przetrwać, by mogli w spokoju wejść. Ojej, ludzie mi spłynęli. Niedobrze, no, ale bywa. Tak bywa, takie jest życie. Jak widzicie, no jak już zawładniemy wszystkimi totemami, to rozwój palm nie jest żadnym problemem, bo tak naprawdę no, już nie ma lawy w ogóle. Wszystkie te lawy magicznie wyparowały, więc jeżeli ktoś chciał się bawić ogniem, no to musi się nim pobawić, nim zawładnie wszystkimi palmami, wszystkimi totemami, bo potem to już mamy jedynie jedną wielką wodę i wielką powódź na całej mapie. No i już nie ma tego fanu. I nie ma też skąd, czym budować tych wielkich akweduktów, które by mogły tą wodę sprowadzać w jakimś innym kanale, no bo usypywanie tego z piasku, czyli no ciułanie tego piasku po całej, całej, całej mapie, by coś zrobić i tego, co naniosą te jeziorka, to jest trochę takie mało, mało, mało fajna zabawa. No, tak więc to był kolejny poziom. Kolejny poziom. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym poziomie. From Dusta zbliżamy się w sumie do końca wędrówki. Powolutku do końca wędrówki w poszukiwaniu naszych przodków i tego, co nam zostawili. A w kolejnym odcinku co ujrzymy? Oj, ujrzymy piękną, piękną planetkę, ach, piękną, piękną wyspę. No, wyspę, nie jestem pewien, czy to była wyspa. To chyba był środek krateru, jeżeli dobrze pamiętam. A jednak nie.
Disi yao duniani dan kedua-dua bahagia kupasu.
Kolejna ciekawa mapka zmagania ognia z wodą.
Tano samahani mereka di masini masini. Adaka untuk kepada bawa.
Tidakada kulikodari.
Zmagania ognia z wodą. Znowu tak trochę w konwencji jednej wielkiej góry, w której musimy się zmierzyć z dwoma żywiołami. Tutaj na dole jest woda. Jest jej bardzo mało, więc jej nie widać, ale tam gdzieś jest woda. Gdzie ona spływa, gdzieś tam nie wiadomo gdzie. Powiedzmy, że jesteśmy na czubku świata i mierzymy się z tym, co jest najgorsze tutaj i dostępne. Tak więc to już w kolejnym odcinku. A póki co Lunar się z wami żegna. Na razie!